No.
Chciałbyś w ogóle zostać darczyńcą, myślisz?
Darczyńcą, ale co ja bym miał dawać?
No wtedy byś nas wspierał. No bycie darczyńcą to jest bycie darczyńcą po prostu.
No ale co ja miałbym robić w tej kwestii?
No wspierałbyś nas małą kwotą regularnie, tak jak powiedziałem wcześniej.
Czyli regularnie na przykład...
Nagrywasz to? Przepraszam. A to przepraszam, ale ja nie życzę sobie, żebyś udostępniał.
Tak, tak. Ale ja nie nagrywam ciebie, to ty do mnie podszedłeś, a nie ja do ciebie.
Ja rozumiem, ale zatrzymałeś się i ja po prostu ci mówię w tym momencie, że dziękuję za rozmowę.
Ale no to... Ja również, dziękuję. To po co podchodzisz do mnie, jak widzisz, że nagrywam?
Do widzenia. Słuchaj,
Ale po co do mnie podchodzisz, jak widzisz, że nagrywam?
zabronione jest prawnie nagrywanie ludzi, jeżeli nie chcą tego, rozumiesz? W ogóle nie wolno nagrywać ludzi, rozumiesz to?
No i ja ciebie nie nagrałem. Ja ciebie nie nagrywam. Nie wiem, czy widzisz, ale nagrywam podłogę. Bo jest o wiele ciekawsza niż ten.
Posłuchaj, jest tam straż miejska, jest tam straż miejska.
Idź, no to chodź do Straży Miejskiej, chodź, chodź.
Zaraz pójdziemy.
No to chodź, no to chodź.
Adrian, można zdjęcie?
No to chodź, pójdziemy.
Zaraz pójdziemy.
Chodź.
No dobra. Ale posłuchaj, nie wykorzystuj tego,
No to chodź, pójdziemy. Dawaj foteczkę, no.
Można? Zajebiście, elegancko. Kurwa, tak by
Pierwsze co zrobiłem, wziąłem kamerę na dół, dlatego...
nie wykorzystuj tego, że nagrywasz tą sytuację.
Dawaj.
Dobra, proste. Zajebiście, ja czekaj.